Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta na naszych chłopakach. W tym filmie zobaczymy sekret tajemniczej skrzynki, którą odkryliśmy w poprzednim odcinku. I niestety wszystko nagrałem, ale nagrał się tylko dźwięk bez obrazu. Dlatego musimy nagrać to jeszcze raz, jak przechodzimy to wszystko. Jest ze mną Tymek. Teraz ty miałeś mówić.
A, bo miałem się przywitać.
Tak. <laughs>
No to cześć.
No. I zapraszam do oglądania. Ja też założę zbroję, żeby nic mi się nie stało. A więc jesteśmy już przed hotelem. I jak pamiętacie, w kawiarni była tam skrzynka pod gravelem, którą mieliśmy przesunąć naszą maszyną blokową, którą zrobiliśmy z miodu. Ale udało się to nam. Odkryliśmy ją. Wlecieliśmy tą dziurą. Kilka było nieudanych prób, ale jest odkryta już i w tej skrzynce jest książka tajemnicza, a jest w niej napisane 13 luty 2020, godzina 18. Nie byłem sam, myślałem, że inni byli poza zasięgiem, ale ich też tu dotknęło. Schowałem się w hotelu, myślałem, że jest tu bezpiecznie, ale oni tu byli. Po chwili wszystko zaczęło się walić. 14 luty, godzina 12. Szukałem pomocy, ale Kopczyk, Loczek, Tymek, wszyscy zniknęli. Rozejrzałem się po okolicy i odkryłem, że teren się różni od tego, co było jeszcze przed anomalią. A kasyno też jest rozwalone. 14 luty, godzina 16. Kieruję się teraz na północ, mam nadzieję, że znajdę tam kogoś, kto pomoże mi uciec z tej czasoprzestrzennej pułapki. Wszyscy przepadli i nie zapowiada się, że wrócą. Nie szukaj mnie. Jeśli chcesz mi pomóc, to możesz spróbować wdrapać się na szczyt hotelu. Słyszałem tam jakieś dziwne odgłosy, ale bałem się tam wejść. Zostawiam tą notatkę w moim schronieniu z myślą, że ktoś ją odczyta i może naprawi to, co zniszczyła przeszłość. Chłopie. No i jak to przeczytaliśmy, to w sumie nie wiedzieliśmy nic.
Jak to nic nie wiedziałeś? Ja wiedziałem od razu.
Dobra, Tymek wiedział od razu. Jak w książce pisze, gdzieś tu było, jeśli chcesz pomóc, to możesz spróbować wdrapać się na szczyt hotelu. Więc zrobiliśmy to. I zrobimy teraz to jeszcze raz z Tymkiem. Tym razem bez Julii i Piotera, bo wtedy z nimi to robiliśmy. Więc tutaj, jak pamiętacie, nie dało się dalej wejść, ale zaraz tu się trochę pozmieniało. I z tego co pamiętam, to wtedy się wskakiwało tutaj.
Co, Tymek? I tutaj właśnie poliana.
Tak, tak.
Gdzie teraz się szło?
No tędy tu.
A tu, no.
Tu.
Dobra.
Przez okno.
Na szczęście mam Feather Falling 4 tutaj. Więc nie powinienem zginąć.
No, mam ochronę na wszystkim 4 prawie, znaczy na butach i tym mam 4 i na klacie i na 3. No jest też teraz, czy nie umrę.
Dobra, tutaj po schodach się wchodziło. Nie wiem, czy tu wszystko widać. Dokładnie, to jasne, że zwiększyłem. Tu po tych liściach. Tam już tam biegnie. Tak, tutaj trzeba tak naokoło. Pamiętam, że Jula i Piotr nie mogli tego przejść. A Jula to już cała zestresowana była. Tutaj taka dziura w oknie, tu mogła spaść na dół. O tam.
Już ósmy raz się potem wspinam.
Dobra. Ja chyba trzeci. Tak, i teraz tu się szło chyba. No. Po lianach na górę. Żeby tutaj nie wpaść do tego.
Już niedaleko.
A to zarośnięte wszystko jest. Tutaj w ogóle kilka pięter urwało. Więc nieźle.
Już chyba minęliśmy ten poziom z tymi, bez pięter, nie?
Dobra.
Teraz winda.
Którędy ta z windą było?
Mhm. Tak, tylko tam uważaj.
Oj, tutaj jest ten moment, no dziwny.
No i to jest moja ulubiona impreza, moja hodowla zioła. Idziemy dalej.
Liści. Nie działa.
I tutaj teraz. Przez okno. I to jest moment, którego ja nienawidzę.
Mhm.
Proszę mnie nie popychać. Ale ciałem możesz mnie popchnąć i tak. Wej!
<laughs> Nie no, sorry. O Jezu. O, chłopie. Tak, i tu się szło. A i tam lianami, tak? Tutaj teraz. Tu nic nie ma, nie? Więc wchodzimy na górę. I tu jest tajemnicza skrzynka kolejna.
Tam jest skrzynka kolejna.
W której jest kolejna książka, którą wam przeczytam. Hotel 13 luty 2020. No coś tam, coś tam. No. K123 równa się K123. 213 plus K123. Znaczy nie, czekaj. 213 plus 3 myślniki równa się K123.
Ale bym cię teraz zwalił z dachu.
K123 równa się dom.
<clears throat>
PR243123. I nie wiem, co to może znaczyć.
Podejrzewam, że to jest jakaś zagadka, a Tymek mówi, że to jest jakiś...
Proszę oddać książkę.
Masz. Podejrzewam, że to jest jakaś zagadka, a Tymek podejrzewa, że jest to zaklęcie jakieś.
To jest czarna magia.
I tu potrzebujemy waszej pomocy. Zagłosujcie w ankiecie, czy sprzeciwiamy się do tej notatki i idziemy za tym tutaj chłopem, co napisał, nie szuka mnie, ale no, kieruje się na północ, czyli północ jest tam, tak? Tam.
No.
Czy może używamy tego zaklęcia, czy może rozwiązujemy tę zagadkę? No po prostu kierujemy się tą drugą książką.
No, ja wam chciałbym...
Zagłosujcie w ankiecie.
Ja chciałem powiedzieć, że ja wolę użyć zaklęcia, ale wolę chłopa pobić i iść na północ.
No. Więc od was zależy decyzja.
A ja spadam.
No. To co? Skoki do jeziora? Nie do jeziora, tylko do rzeki.
No dobra, czekaj. Ja to muszę zobaczyć.
A może podwyższmy pod przeszkę, co? Do tego większego. O, Piotr przyszedł.
Jakiego większego?
No chłopie, tam jest taka większa woda. Na prawo od mojego sklepu.
To czekaj. Tu.
Ale to może być mój koniec, nie?
A zejdę na dół i to będę patrzył. Obserwowane będzie.
Loczek nie żyje, to nie wiem. Ryzykowne. A tam w ogóle, patrzcie, moje kasyno powstaje. Kiedyś wam je pokażę.
No moje jest większe i lepsze. Czego już jestem zaraz przy dole. Dobra, no.
Jesteś tam?
Obserwowane jest. No.
A do tamtej rzeki, tak?
No tak z rozpędu musisz.
Do tamtej rzeki?
No tutaj, nie?
Ja myślałem, że do tej drugiej, zobacz na prawo.
Tutaj to nie trafisz.
<laughs> Hehe, chłopie.
No dobra, dawaj.
Kurczę, jeszcze... Czekaj, bo to... Trzeba policzyć. Kurczę, tu jest urwany teren, jakby nie było urwanego, to pewnie bym trafił.
No, to szybka decyzja.
Kurczę. Dobra, do rzeki skaczę, bo...
No ja bym chętnie to nagrał, ale tylko że nie mam programu do nagrywania.
Jakby Loczek żył, to bym skakał tam. Już nie wiem, czy mogę na nim polegać. Jakbym na nim nakopał diaksy.
No dawaj, skacz.
Chłopie, a tu też w sumie. Strasznie, nie?
Nie, tu jest bliżej już. Tu masz radę, dasz radę jeszcze. Zgon, zgon, zgon. No nie.
Nie, chłopie, chłopie. Nie tym razem. Czekaj, doleciałem na tyle. Tu by nie doleciał, nie?
Nie, to byś nie doleciał, bo tam ledwo doleciałeś.
Mhm.
No to jest dalej.
No, ale w takim razie żegnam się z wami. Tymek się też żegna.
Nieprawda.
Do kolejnego odcinka. Na razie.